Wydarzyła się historia tak niezwykła, że aż niewiarygodna. Jedyna córka niemieckiego multimilionera, wychowana w bogactwie i luksusie, dziecko, które mogło mieć wszystko, czego zapragnęło i robić wszystko, na co miało ochotę, pewnego dnia zmieniła swoje zachowanie nie do poznania. Kiedy rodzice zobaczyli swoją córkę odmienioną, jakby była kimś zupełnie innym, byli w szoku. Na początku, pełni gniewu, pytali, czy biedą można się zarazić. Ale jeszcze bardziej szokujące było to, że cała ta przemiana zaszła w ciągu zaledwie trzech lat, które spędziła w Polsce. Co takiego spotkało ją w Polsce? I co sprawiło, że zmieniła się tak diametralnie? Posłuchajmy teraz tej niewiarygodnej historii. Nie potrzeba limuzyny, pojadę S-Bahnem. Kiedy zobaczyłam tę wiadomość, byłam tak zszokowana, że prawie upuściłam telefon. S-Bahn? W naszej rodzinie? I to jeszcze moja córka Klara? Kochanie, czy ona oszalała? Podałam telefon mężowi. Czekaliśmy na naszą córkę w ekskluzywnej loży na lotnisku w Monachium. To był jej pierwszy powrót do domu od trzech lat. Pracownik trzymał w rękach wytworny bukiet kwiatów, a na zewnątrz czekała już czarna limuzyna. Wszystko było perfekcyjnie przygotowane, a tu nagle taka absurdalna wiadomość. Mąż na początku zaniemówił, a potem się roześmiał. Pewnie żartuje. Ale zaraz przyszła kolejna wiadomość. Mówię poważnie. Nie potrzebuję już takich rzeczy jak limuzyna. Wrócę do domu pociągiem. Omal nie osunęłam się na podłogę. Nasza córka zamierzała jechać komunikacją publiczną i to sama, bez ochroniarza. Monachijska kolejka miejska to miejsce dla zwykłych ludzi. To na pewno wina Polski, powiedziałam do męża. Nie powinniśmy byli jej tam wysyłać. Mąż westchnął. Chodźmy już do domu, czekanie nie ma sensu. Czekaliśmy na Klarę długo, ale w końcu musieliśmy opuścić lotnisko, zostawiając tylko jednego ochroniarza. Wróciliśmy z pustymi rękami. Ludzie patrzyli na nas z konsternacją, zdziwieni, że nie wróciliśmy z córką. Siedziałam w salonie, nerwowo wpatrując się w zegar. Minęła godzina, potem dwie. Nagle zadzwonił dzwonek do drzwi. Służąca poszła otworzyć. W drzwiach stała Klara. Nie miała na sobie drogiej biżuterii ani markowej torebki, tylko dżinsy i zwykły biały t-shirt, a w ręku trzymała jedną, małą walizkę. Wróciłam. Mamo, tato. Przywitała się grzecznie, po czym zdjęła buty i ustawiła je równo w rogu przedpokoju. Gospodyni chciała jej pomóc z walizką, ale Klara potrząsnęła głową. Nie trzeba, poradzę sobie. W tamtej chwili nie wiedziałam, czy to sen, czy jawa. Poprzednia Klara nigdy nie nosiła nawet własnej torebki. Klara weszła swobodnie do salonu i usiadła naprzeciwko nas. Jak ci było w Polsce, kochanie? Zapytałam z wahaniem, Uśmiechnęła się szeroko. Ten uśmiech był szczery, niewinny, pozbawiony jakichkolwiek ukrytych intencji czy udawania. Nauczyłam się tak wielu rzeczy, że trudno to nawet opisać słowami. Przyjrzałam się jej twarzy. Bez makijażu, włosy schludnie związane. Ale co najważniejsze, zmieniło się jej spojrzenie. Arogancja i nieracjonalność z przeszłości zniknęły bez śladu. A jak tam S-Bahn? Zapytał mąż. Bardzo wygodnie, tato. Z lotniska do centrum miasta jedzie się tylko trzydzieści minut, a po drodze można podziwiać widoki. A co najważniejsze, Klara przerwała na chwilę i uśmiechnęła się. Przekonałam się, że sama też potrafię sobie świetnie radzić. Czy to naprawdę ta sama rozkapryszona księżniczka, która trzy lata temu wyjechała do Polski? Tej nocy nie mogłam zasnąć, zastanawiając się, jak Klara mogła się tak zmienić. Dobrze pamiętam dzień, w którym zdecydowała się wyjechać do Polski. Zacznę więc od tej historii. Klara była prawdziwą córką niemieckiej elity. Od urodzenia traktowano ją wyjątkowo, dorastała otoczona służbą, a każda jej zachcianka była natychmiast spełniana. Ja sama wychowałam się w podobnym środowisku, więc uważałam to za normalne. Klara wcześnie nauczyła się nie patrzeć ludziom prosto w oczy. Mówiąc do służby, zazwyczaj lekko unosiła podbródek, patrząc w dal, a zamiast prosić wydawała rozkazy. Nie mówiła poproszę o wodę, tylko rzucała woda, a ktoś natychmiast przynosił jej szklankę. Taki sposób komunikacji był w naszym domu normą. Pewnego dnia Klara zafascynowała się polskimi artystami, Dawidem Podsiadło i zespołem Kult. W jej pokoju słychać było tylko ich muzykę. Po obklejeniu ścian plakatami oświadczyła, że będzie się uczyć polskiego. Początkowo myślałam, że to tylko chwilowe zauroczenie nastolatki, ale sytuacja się zmieniła. Był to dzień jej szesnastych urodzin. Wynajęliśmy najdroższy hotel. Urządziliśmy huczne przyjęcie, zapraszając przyjaciół, krewnych, a nawet kilku członków arystokracji. Wszystko było idealne. W trakcie zabawy Klara podeszła do mnie i szepnęła: Mamo, czy możesz zaprosić tutaj Kult? To moje urodziny. Zamurowało mnie. Zaprosić jeden z najważniejszych zespołów w kraju, jakby zamawiało się pizzę. Klaro, to niemożliwe. To bardzo zajęci ludzie. Wyraz twarzy Klary natychmiast się zmienił. Dlaczego? Chodzi o pieniądze. Powiedz tacie, niech pierwszy am zapłaci w złotówkach i po sprawie, prawda? Zaniemówiłam. W tamtej chwili z przerażeniem zrozumiałam, jak moja córka postrzega świat. W jej oczach wszystko można było załatwić pieniędzmi, a każdego można było wynająć. Tego wieczoru, po przyjęciu, poważnie rozmawiałam z mężem. Kochanie, widziałeś, jak nasza córka traktuje innych? Zachowuje się, jakby wszyscy urodzili się po to, by jej służyć. Mąż długo w milczeniu patrzył przez okno, po czym powoli powiedział: Pamiętasz tego człowieka, którego poznałem podczas delegacji w Krakowie? Prezes dużej firmy. Jadał w tej samej stołówce co jego pracownicy, sam nalewał sobie wodę z dystrybutora do własnego kubka. A co najbardziej imponujące, mąż przerwał na chwilę. Jego syn dojeżdżał do szkoły tramwajem.
Tej nocy podjęliśmy decyzję o wysłaniu Klary na naukę do Polski. Celem nie była edukacja sama w sobie, ale nauka życia jak zwykły człowiek. Oczywiście Klara płakała i gwałtownie protestowała. Nie chciała opuszczać przyjaciół, pytała, dlaczego musi wyjeżdżać tak daleko sama. Kiedy zobaczyła, że jesteśmy nieugięci, użyła swojej ostatniej karty. Czy w Polsce będę mogła spotkać Dawida Podsiadło? Powstrzymałam śmiech i powiedziałam, kto wie. Kraków to nie jest małe miasto, ale przy odrobinie szczęścia może ci się uda. Klara wyjechała do Polski, a trzy lata później wróciła jako zupełnie nowa osoba. Pierwsze kilka miesięcy po wyjeździe Klary były bardzo ciche. Za każdym razem, gdy przechodziłam obok jej pustego pokoju, czułam ukłucie w sercu. Rozmowy telefoniczne były krótkie i chłodne. Kiedy pytałam o przyjaciół czy życie w szkole, odpowiadała tylko w porządku. Zaczęłam się zastanawiać, czy wysłanie jej do Polski było dobrą decyzją. Skontaktowałam się z rodziną goszczącą. Ale dowiedziałam się tylko, że Klara jest małomówna, ale dobrze się adaptuje. Mąż pocieszał mnie, mówiąc, że potrzebuje czasu. Pewnego dnia ochroniarz, którego wynająłem, oczywiście Klara o nim nie wiedziała, poprosiłem go tylko, by obserwował ją z daleka. Przysłał mi zdjęcie. Kiedy je zobaczyłam, wstrzymałam oddech. Na zdjęciu Klara w szkolnym mundurku stała w kolejce w szkolnej stołówce. Zachowywała równy odstęp od osoby przed nią i czekała cierpliwie, co wyglądało zupełnie naturalnie. A co najważniejsze, uśmiechała się. To był szczery uśmiech bez cienia udawania. Obok niej stała polska koleżanka, która coś do niej mówiła. Pokazałam zdjęcie mężowi. Spojrzał na nie ze zdumieniem, a potem się uśmiechnął. Zmienia się. Później przychodziły kolejne zdjęcia. Klara ustępująca miejsca starszej pani w tramwaju, kupująca napój w sklepie spożywczym i dzieląca się nim z przyjaciółką, a nawet podnosząca śmieć z ulicy i wrzucająca go do kosza. Każde z tych zachowań wyglądało naturalnie. Nie dlatego, że ktoś jej kazał, ale dlatego, że robiła to z własnej woli. Sześć miesięcy później, podczas rozmowy wideo z Klarą, zobaczyłam coś niesamowitego. Ćwiczyła do konkursu recytatorskiego po polsku. Dawna Klara nigdy nie zrobiłaby czegoś, co groziłoby porażką na oczach innych. Była dzieckiem, które nawet nie próbowało, jeśli nie miało pewności, że zrobi to perfekcyjnie. Ale Klara na nagraniu, mimo że czasem się zacinała, uśmiechała się i zaczynała od nowa. Zapytałam ją, czy nie przejmuje się pomyłkami. Odpowiedziała prosto. W Polsce popełnianie błędów jest dowodem na to, że się uczysz. Nikt nie traktuje mnie jak księżniczki. Na początku byłam zła i urażona, ale teraz czuję się z tym znacznie swobodniej. Minął rok, potem dwa. Widzieliśmy córkę tylko na wideo. Klara nie wracała do Niemiec nawet na wakacje. Mówiła, że jedzie na wycieczkę z przyjaciółmi albo spędza czas z rodziną goszczącą. Chociaż było mi przykro. Z drugiej strony był to dowód, że dobrze odnalazła się w nowym świecie. Po trzech latach w końcu nadeszła wiadomość, że Klara wraca, by rozpocząć studia na uniwersytecie w Monachium.
I tak dotarliśmy do dzisiaj. Dnia, w którym na lotnisku odmówiła limuzyny i powiedziała, że wróci do domu pociągiem. Podczas kolacji Klara naturalnie usiadła na swoim miejscu. Kiedy służąca podała jedzenie, lekko skinęła głową i powiedziała: dziękuję. Widząc moje zdziwienie, Klara wzruszyła ramionami. W Polsce takie pozdrowienie to norma. To wyraz wdzięczności za wysiłek osoby, która przygotowała posiłek. Tego wieczoru zapytałam męża, czy dobrze zrobiliśmy? Mąż spojrzał na nocne niebo za oknem i odpowiedział, jeszcze nie wiem. Ale zmiana się rozpoczęła. Następnego ranka wstałam wcześnie i zeszłam do kuchni. Klara już tam była i parzyła kawę. Nasz ekspres do kawy to drogi, włoski model z mnóstwem skomplikowanych przycisków i pokręteł, ale Klara obsługiwała go z zadziwiającą sprawnością. Co robisz tak wcześnie, kochanie? Zapytałam. Klara uśmiechnęła się szeroko. Och, mamo, napijesz się herbaty? W Polsce każdego ranka piłam taką gorącą herbatę. Przyjrzałam się jej uważnie. Włosy schludnie związane, twarz bez makijażu, ubrana w wygodny domowy strój. Dawna Klara zaraz po przebudzeniu malowałaby się i wkładała markowe ubrania. Klara przyniosła dwie filiżanki gorącej herbaty na taras. Siedziałyśmy obok siebie, kąpiąc się w porannym słońcu. To była pierwsza od dawna tak spokojna chwila z moją córką. Zapytałam ją, jak wyglądało życie w Polsce. Klara zamyśliła się na chwilę, po czym zaczęła opowiadać. Na początku wszystko było inne. Mały pokój, twarde łóżko, codzienne wczesne wstawanie, żeby zdążyć na tramwaj do szkoły. Ale powoli przyzwyczaiłam się do nowego otoczenia. Klara opowiedziała, jak zainspirował ją widok uczniów ustępujących miejsca starszym w tramwaju i jak podziwiała, że ludzie wokół traktowali to jako coś normalnego. Sama też zaczęła to robić w naturalny sposób. Przyznała też, że przez pierwsze kilka miesięcy płakała każdego dnia. Bycie traktowaną jak zwykła uczennica, bez specjalnych przywilejów, bardzo ją raniło. Rodzina goszcząca traktowała ją po prostu jak kolejnego członka rodziny. Była w szoku, gdy usłyszała, że musi sama prać swoje ubrania. Zapytałam, jak sobie z tym poradziła. Klara powiedziała, że na początku odmawiała, ale nie miała wyjścia. Zainspirowała ją Kasia, córka rodziny goszczącej. Mimo że jej ojciec był dyrektorem dużej firmy, sama zajmowała się swoimi sprawami, co było dla niej normalne. Wartość człowieka nie zależy od tego, ilu ludzi dla nas pracuje, ale od tego, na ile potrafimy harmonijnie żyć z otaczającymi nas ludźmi, usłyszałam. Byłam pod ogromnym wrażeniem. Moja córka w Polsce nauczyła się czegoś, czego my nie potrafiliśmy jej nauczyć. Kiedy zapytałam o życie w szkole, Klara powiedziała, że na początku było ciężko z powodu języka, ale stopniowo było coraz lepiej. Zaczęła uczyć się podstawowych rzeczy, jak stanie w kolejce po obiad. Dla jej polskich przyjaciół było to oczywiste. Klara uśmiechnęła się i opowiedziała anegdotę. Kiedyś powiedziała do koleżanki z Polski groźbę, którą znała z filmów: lepiej, żebym nie musiała zapamiętywać twojej twarzy, Wszyscy spojrzeli na nią dziwnie. Kasia wyjaśniła jej, że to bardzo niegrzeczne słowa, a wzajemny szacunek to podstawa polskiej kultury. Zaśmiałam się razem z nią. Dawna Klara, gdyby ktoś zwrócił jej tak uwagę, wpadłaby w furię, a teraz opowiadała o tym jako o zabawnym wspomnieniu. Zapytałam, co chciałaby dziś robić. Klara odpowiedziała, że chciałaby pospacerować po centrum Monachium. W Polsce często spacerowała i chciałaby też spróbować transportu publicznego. W naszej rodzinie zawsze jeździliśmy samochodem z szoferem. Ta odpowiedź mnie zaskoczyła. Zawołałam kierowcę, żeby przygotował samochód, ale Klara potrząsnęła głową. Nie trzeba, mamo. Chcę iść pieszo. To najlepszy sposób, żeby naprawdę poczuć miasto. Ostatecznie zgodziłam się z Klarą. Mąż powiedział, że pójdzie z nami. Po raz pierwszy od dziesięciu lat nasza rodzina wyszła z domu bez szofera. Poranne monachijskie powietrze było ciepłe i duszne, ale Klara zdawała się tym nie przejmować. Powiedziała, że polskie lato bywa równie gorące i wilgotne, więc taka pogoda to dla niej nic wielkiego. Spacerując ulicami Monachium, Klara zdawała się patrzeć na wszystko nowymi oczami. Przydrożne sklepiki, przechodnie, a nawet płyty chodnikowe. Czasem zatrzymywała się, żeby zrobić zdjęcie. Takie zachowanie było dla niej zupełnie nowe. Dawna Klara ledwo zauważała swoje otoczenie. Po około godzinie spaceru Klara wskazała na małą kawiarnię. Była to zwykła, lokalna kawiarnia, daleka od luksusowych restauracji, do których zwykliśmy chodzić. Mąż wyglądał na niezdecydowanego, ale w końcu uległ sugestii Klary. Wchodząc do środka, poczuliśmy na sobie wiele spojrzeń. Niemiecka elita w takim miejscu to rzadki widok. Klara nie przejęła się tymi spojrzeniami. Sama zamówiła trzy kawy. Wcześniej to my zawsze zamawialiśmy dla niej jedzenie. Jej naturalność mnie zaskoczyła. Klara powiedziała, że w Polsce musiała wszystko robić sama, od zamawiania jedzenia po płacenie, a czasem nawet zmywanie naczyń. Pijąc kawę, rozmawialiśmy o zmianach w Monachium, nowych budynkach, zmianach związanych z przygotowaniami do różnych wydarzeń, o nowinach rodzinnych. W trakcie rozmowy Klara wspomniała o koncepcji serdeczności, która oznacza więzi, relacje i życzliwość między ludźmi. Podała przykład, że babcia z rodziny goszczącej często obierała dla niej owoce. Mąż zapytał, czy to nie to samo co arabska gościnność. Klara wskazała na różnicę. My robimy to dla gości lub osób o wyższej pozycji. Ale w Polsce robią to dla każdego, bez względu na to, czy jest to kierowca autobusu, pracownik sklepu spożywczego czy sprzątaczka w szkole. Słowa Klary dały mi do myślenia.
Rzeczywiście, w naszym domu służba była niemal niewidzialna. Zmiana Klary nie była tylko powierzchowna, to była zmiana w postrzeganiu świata. Po wyjściu z kawiarni udaliśmy się na lokalny targ. Tam Klara rozmawiała i targowała się ze sprzedawcami. Nigdy nie sądziłam, że moja córka będzie zdolna do takiego zachowania. Dawna Klara nawet nie pytałaby o cenę, po prostu kupowałaby. A właściwie nigdy nawet nie bywała w takich miejscach. Spacerując po targu, Klara zatrzymała się na dłużej przy małym stoisku z rękodziełem. Sprzedawano tam lokalną, bawarską biżuterię. Sposób, w jaki rozmawiała z właścicielką, był imponujący. Dawna Klara nie tylko nie rozmawiałaby ze sprzedawcą, ale nawet by na niego nie spojrzała. Ten naszyjnik jest przepiękny. Sama go pani zrobiła? Zapytała. Właścicielka była zaskoczona, ale po chwili uśmiechnęła się szeroko i zaczęła opowiadać o swoich pracach. Patrząc na ich rozmowę, po raz kolejny byłam zdumiona przemianą córki. Klara z prawdziwym zainteresowaniem słuchała historii właścicielki. W końcu Klara kupiła naszyjnik, ale zaskakujące nie było targowanie się, lecz wdzięczność, jaką okazała sprzedawczyni. To wspaniała praca, dziękuję pani bardzo. Patrząc na tę scenę, nagle zrozumiałam, że sens człowieczeństwa, którego chcieliśmy nauczyć Klarę, jest naturalnie wpisany w codzienne życie Polaków. Klara nie nauczyła się tego na specjalnych kursach czy wykładach, ale żyjąc na co dzień wśród Polaków, nauczyła się, jak żyć jak zwykły człowiek. W drodze do domu Klara zaproponowała, żebyśmy jutro pojechali razem S-Bahnem. Spojrzeliśmy z mężem na siebie i z uśmiechem przytaknęliśmy. Tej nocy po raz pierwszy od dawna zasnęłam spokojnie. Moja córka się zmieniła, ale miałam przeczucie, że ta zmiana przyniesie coś dobrego również naszej rodzinie. Tak jak Klara mówiła o serdeczności, zaczęłam myśleć o tym, jak bardziej cenić relacje międzyludzkie. Następnego ranka, zgodnie z umową, pojechaliśmy na stację kolejki. Mąż wyglądał na lekko zaniepokojonego, ale widząc pewność siebie Klary, wydawał się uspokajać. Szczerze mówiąc, ja też byłam podekscytowana. To był pierwszy raz, kiedy korzystałam z transportu publicznego po całym życiu spędzonym w limuzynach i luksusowych samochodach. Najpierw musimy kupić bilety. Tutaj Klara zaprowadziła nas do automatu biletowego. Zręcznie dotykała palcami ekranu, wybierając cel podróży i płacąc. Robiła to tak naturalnie, jakby robiła to od zawsze. Gdy dotarliśmy na peron, zebrał się tam tłum ludzi z różnych warstw społecznych. Robotnicy, studenci i zwykli mieszkańcy. Wszyscy w jednym miejscu. Taki widok był dla nas dość nowy. Nasza rodzina zawsze przebywała w oddzielnych przestrzeniach, z dala od innych klas społecznych. Kiedy przyjechał pociąg, Klara wprowadziła nas do środka. Mimo że było dość tłoczno, nie panikowała. Gdy znaleźliśmy miejsca, powiedziała: tramwaje w Krakowie są o wiele bardziej skomplikowane.
W godzinach szczytu jest tak ciasno, że nie ma gdzie stać. W tej przestrzeni pełnej ludzi spojrzałam na Monachium z nowej perspektywy. Obrazy miasta, których nigdy nie widziałam, dźwięki, których nigdy nie słyszałam, uczucia, których nigdy nie doświadczyłam, wszystko było nowe. Fajnie, prawda? Zapytała Klara. Wszyscy są w jednym miejscu, dzieląc to samo doświadczenie. Polacy nazywają to duchem wspólnoty. Mąż przytaknął. Rzeczywiście to zupełnie inne uczucie. Pojechaliśmy do jednego z centrów handlowych i postanowiliśmy zjeść obiad w zwykłej restauracji. Nie w luksusowym lokalu, ale w miejscu popularnym wśród miejscowych. Klara sama wybrała dania i złożyła zamówienie. Kiedy jedzenie zostało podane, powiedziała cicho: smacznego. W Polsce mówi się tak przed posiłkiem. To wyraz wdzięczności dla kucharza i składników. Po skończonym posiłku Klara powiedziała: dziękuję za posiłek i lekko uporządkowała stół. Poczułam, że to coś zupełnie nowego. W naszym domu nigdy tak nie robiliśmy. Spacerując po centrum handlowym, Klara opowiadała, jak wiele nauczyła się w Polsce od umiejętności życiowych po umiejętności interpersonalne. Szczególnie imponujące było to, co powiedziała o rozumieniu uczuć innych. Polacy są bardzo dobrzy w odczytywaniu wzajemnych emocji. Na początku mnie to irytowało, ale później zrozumiałam, że to troska. Sposób na to, by inni nie czuli się niezręcznie i by wszyscy mogli żyć w harmonii. Wieczorem, w drodze do domu, Klara powiedziała cicho: tak naprawdę, kiedy dopiero przyjechałam do Polski, bardzo cierpiałam. Jej głos był pełen szczerości. Wszystko było obce, nikt nie traktował mnie w specjalny sposób. Przez pierwszy miesiąc płakałam każdej nocy. Chciałam tu wrócić. Byłam zaskoczona i zapytałam: dlaczego nic nie powiedziałaś? Klara uśmiechnęła się lekko. Gdybym powiedziała, zabralibyście mnie z powrotem, prawda? Ale z czasem to się zmieniło. Posiadanie własnej przestrzeni i czasu sprawiło, że poczułam się wolna. Nie jako czyjaś córka, nie jako członkini jakiegoś rodu, ale jako Klara. Słysząc to, poczułam ból w sercu. Dopiero teraz zdałam sobie sprawę, że sława i status naszej rodziny były dla Klary ciężarem. Chcieliśmy wychować ją na kogoś wyjątkowego, a tymczasem uczyniliśmy ją samotną. Gdy wróciliśmy do domu, zapytałam od razu: tęsknisz teraz za Polską? Klara zastanowiła się chwilę, po czym przytaknęła. Tęsknię, ale myślę, że gdziekolwiek będę, mogę wykorzystać to, czego się nauczyłam. Tego wieczoru długo rozmawiałam z mężem o tym, czy środowisko, które stworzyliśmy Klarze, było właściwe. W mojej głowie kłębiło się wiele myśli. Co dziwne, mąż myślał o tym samym. To, czego Klara nauczyła się w Polsce, nie dotyczyło tylko manier czy niezależności, ale relacji międzyludzkich, sposobu na wspólne życie w społeczeństwie. Późno w nocy rozmawialiśmy o zmianie Klary i o naszym własnym sposobie życia. O tym, jak żyliśmy, jak traktowaliśmy ludzi wokół nas i co najważniejsze, co jest naprawdę istotne w relacjach z innymi. Następnego ranka Klara złożyła nieoczekiwaną propozycję. Tato, mamo, może w ten weekend pójdziemy razem na wolontariat?
Na początku nie rozumiałam, co to znaczy. Wolontariat? Przecież przekazujemy mnóstwo pieniędzy na cele charytatywne. Nigdy nie angażowaliśmy się osobiście w takie działania. Jaki wolontariat? Zapytał mąż. W ośrodku pomocy społecznej na przedmieściach Monachium. Można tam pomagać przy wydawaniu posiłków. W Polsce często chodziłam tam z przyjaciółmi. Wahałam się. Bezpośrednie spotkanie z potrzebującymi i praca fizyczna to coś, o czym nigdy nie myślałam. Ale widząc poważną minę Klary, trudno było odmówić. Spróbujmy, mąż mrugnął do mnie. Zdecydowaliśmy się więc pójść na wolontariat w ten weekend. Klara wszystko przygotowała. Skontaktowała się z ośrodkiem, umówiła termin i zapytała, w czym możemy pomóc. Wyglądała przy tym bardzo dorośle. W weekend ubraliśmy się inaczej niż zwykle. Nie w eleganckie ubrania i biżuterię, ale w zwykłe, wygodne stroje. W drodze do ośrodka wciąż czułam się nieswojo, bo to było moje pierwsze takie doświadczenie. Na miejscu przywitał nas ciepło koordynator wolontariatu. Wyglądał na zdziwionego, gdy nas rozpoznał, ale Klara naturalnie kontynuowała rozmowę. W Polsce często brałam udział w wolontariacie, więc przyszłam z rodzicami. W czym możemy pomóc? Koordynator poprosił nas o pomoc w przygotowaniu i wydawaniu posiłków. W kuchni założyliśmy fartuchy i weszliśmy do środka. Z mężem czuliśmy się bardzo niezręcznie, ale Klara poruszała się sprawnie, nosząc jedzenie, nakładając na talerze, a nawet zmywając naczynia. Co dziwne, z czasem my z mężem również weszliśmy w ten rytm pracy. Na początku czuliśmy się obco i niekomfortowo, ale zaczęliśmy odczuwać wartość tej pracy. Szczególnie uśmiechy ludzi odbierających przygotowane przez nas posiłki i ich słowa podziękowania, które głęboko mnie poruszyły. W drodze do domu po zakończeniu wolontariatu wszyscy byliśmy otoczeni dziwnym uczuciem. Mimo zmęczenia czuliśmy jednocześnie satysfakcję. To było pierwsze takie uczucie. Jak było? Zapytała Klara. Mąż zastanowił się chwilę i odpowiedział: lepiej niż myślałem. Ponieważ to było pierwsze doświadczenie, było niezręcznie, ale potem stało się to naturalne. Ja też przytaknęłam. Mówiłaś, że w Polsce często robiłaś takie rzeczy. Jak to wtedy wyglądało? Oczy Klary zabłysły. Na początku szkoła nas do tego zmuszała, ale z czasem zaczęło mi się to podobać. Co najważniejsze, nie miało znaczenia, czyją jestem córką i ile mam pieniędzy. Byłam po prostu jedną osobą pomagającą drugiej. To było wspaniałe uczucie. Tej nocy po raz pierwszy od dawna głęboko się zastanawiałam, czym są wartości, za którymi goniliśmy przez całe życie, co jest naprawdę ważne, co straciliśmy pośród przywilejów i bogactwa. Wydawało się, że Klara odnalazła te rzeczy w Polsce. Czas płynął szybko. Zanim się obejrzeliśmy, minęły dwa tygodnie, odkąd Klara wróciła do domu. Chociaż zbliżał się czas rozpoczęcia studiów, Klara powiedziała, że wolałaby wrócić i studiować na uniwersytecie w Krakowie niż w Monachium. Na początku protestowaliśmy, ale teraz postanowiliśmy uszanować jej wybór.
Dziś są urodziny Klary. Kiedyś urządzilibyśmy wystawne przyjęcie z mnóstwem gości, ale Klara powiedziała, że chce świętować skromnie, tylko w gronie rodziny. I poprosiła o nieoczekiwany prezent. Czy mogę prosić o coś specjalnego na urodziny? Oczywiście o cokolwiek, odpowiedziałam. Chciałabym sama przygotować dla nas kolację, z dań, których nauczyłam się w Polsce. Zaskoczyło mnie to tak, że zaniemówiłam. W naszym domu zawsze gotował profesjonalny szef kuchni. To, że Klara sama wejdzie do kuchni, było nie do pomyślenia. Może poprosimy szefa kuchni, żeby ci pomógł? Klara potrząsnęła głową. Naprawdę chcę to zrobić sama. W Polsce trochę uczyłam się gotować od mamy z rodziny goszczącej. I tak Klara przejęła kuchnię. Służba próbowała jej pomagać, ale Klara upierała się, że większość zrobi sama. Chociaż czułam niepokój, widząc jej pewność siebie, postanowiłam poczekać. Wieczorem na stole pojawiły się starannie przygotowane potrawy, żurek, pierogi, kotlet schabowy i różne dodatki. Wszystko to było dziełem Klary. Wszystkiego najlepszego, Klaro, mąż wzniósł toast. Klara uśmiechnęła się szeroko. Dziękuję, tato, mamo. Zaczęliśmy próbować potraw przygotowanych przez Klarę. Szczerze mówiąc, smakiem nie dorównywały daniom profesjonalnego szefa kuchni. Niektóre przyprawy były trochę zasłone. Ale co dziwne, smakowało mi to bardziej niż jakiekolwiek luksusowe jedzenie, ponieważ było to danie przygotowane z sercem przez moją córkę. Jak smakuje? Zapytała Klara z niepokojem. Pyszne, kochanie, odpowiedziałam szczerze. Po kolacji nadszedł czas na tort. Nagle Klara powiedziała cicho, tak naprawdę mam jeszcze coś do powiedzenia. Wpatrywaliśmy się w nią z uwagą. Po powrocie do Polski chcę kontynuować wolontariat w ośrodku pomocy. A w przyszłości chciałabym, żeby to była moja praca. Twarz mojego męża stężała. Ktoś z naszej rodziny pracujący w ten sposób zawodowo? To było trudne do wyobrażenia. Ale widząc powagę w oczach Klary, wiedziałam, że to nie jest chwilowy kaprys. Dlaczego chcesz wykonywać taką pracę? Zapytał mąż. Klara zastanowiła się chwilę i odpowiedziała. Kiedy mieszkałam w Polsce, zrozumiałam jedno. Przywileje, które mam, nie są czymś, co zdobyłam własnym wysiłkiem. To po prostu szczęście, że urodziłam się w tej rodzinie. Myślę, że moim obowiązkiem jest wykorzystać te przywileje, aby pomagać innym. Byłam głęboko poruszona słowami Klary. Moja młoda córka miała tak głębokie przemyślenia. Byłam jednocześnie zaskoczona i dumna. Rób co chcesz, powiedział w końcu mąż. Uszanujemy twoją decyzję. W oczach Klary pojawiły się łzy. Naprawdę dziękuję, tato, mamo. Inni na pewno by tego nie zrozumieli. Tej nocy po raz pierwszy od dawna poczułam spokój w sercu. To, że wysłaliśmy Klarę do Polski, na pewno nie było błędem. Można powiedzieć, że ta decyzja sprawiła, że Klara stała się prawdziwym człowiekiem. Klara nie jest już księżniczką.
Jest po prostu osobą, która szuka własnej drogi i jest wspaniałą osobą. Nagle zrozumiałam, że prawdziwe przywileje to nie pieniądze czy pozycja, ale poczucie więzi z innymi ludźmi i wiara, że można wnieść coś dobrego do świata. Polska nauczyła nas, co to znaczy być człowiekiem i przyniosła nowy początek całej naszej rodzinie. I ja teraz też chcę być częścią tej podróży. Może ja też, tak jak Klara, mogę zacząć żyć bardziej po ludzku.